Cześć, siemano, z tej strony Koker, a to jest zapowiedź piątej edycji Klockowej Masakry, moi drodzy. Pokrótce już wam tłumaczę, o co chodzi, co się zmieniło, co jest nie tak i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się spodobają wszystkie zmiany. Spodoba wam się to, że jest niestandardowa mapa na serwerze wgrana. Jest nowa mapa, moi drodzy. Mam nadzieję, że spodoba wam się, jest bardzo ładna. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Diamenty są zablokowane, moi drodzy. Tak właśnie, dobrze słyszeliście. Diamenty są zablokowane na serwerze, można je wykupić za dolarki. Zobaczycie sami, za ile dolarków można będzie wykupić sobie kopanie diamentów. A jak ktoś chce szybciej diamenty dostać, to może się udać tutaj do takiej jakby jaskini. Tu są villagerowie, które sprzedają za dolarki 5 diamentów kosztuje 5000 dolarków, 9 diamentów kosztuje 8000 dolarków, moi drodzy. Tutaj macie też enchanty, bo enchanting też jest zablokowany i będzie go można odblokować też za dolarki, moi drodzy. To jest takie mega, mega, mega utrudnienie. Ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. Będziecie mieli co robić chociaż na serwerku. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Crafting się zmienił. Działeczek tutaj macie jeden, drugi. Tutaj oczywiście administracja najlepsza na serwerku jest pan Nunakeks. Proszę bardzo, jestem i ja, jest i moja głowa. Vexus, Whiny, Senpai, Senpai, Whiny, ja nie wiem. A, miałem na niego mówić Senpai albo Win, ale kurde, zapomniałem, nie obraź się. <laughs> Dobra. Tak wygląda spawn, moi drodzy. Mam nadzieję, no jest taki malutki, ale bardzo mi się podoba klimat. Klimat jest zachowany. Oto jest twórca tego oto spawnu, który właśnie wyszedł albo ma vanisha włączonego. Regulaminu jeszcze nie ma, ale za niedługo będzie. O, jest znowu. I znowu zniknął. Jest mościk, będzie można połowić rybki, jak ktoś będzie się nudził na serwerze, aczkolwiek teraz nie będzie nudzenia. Patrzcie, jak wpiszecie komendę HP, będziecie mogli kupić serduszka, moi drodzy. Ja wam pokażę, dlaczego serduszka można kupić. Bo na start, oj, wyłączyłem sobie GMA. Na start dostajecie 4 serduszka. Ja tu mam full, ale to się zmieni na starcie edycji. Na początku macie 4 serduszka i za każde HP płacicie najpierw 500 dolarków, potem 1000, 3000 i za 12 serduszek, moi drodzy, żeby mieć 12 serduszek, potrzebujecie 6000. A 12 serduszek, to ja wam przypomnę, że to jest tak, jakbyście zjedli złote jabłko. Dla mnie kozak, moim zdaniem kozak. I co wam jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo serdecznie zapraszam na serwerek. IP będzie podane w opisie, wersja 1.15.2. Czekamy, czekamy. Pamiętajcie, piątek, godzina 18. Zapraszam bardzo serdecznie. Siemaneczko.